Ile będzie kosztować Bitcoin? Dzisiaj sobie zobaczymy prognozy ceny właśnie tej największej kryptowaluty według ekspertów i analityków. Na początek jednak na szybko przypomnę o konkursie, który zaraz dobiega końca, więc jest to prawie ostatnia szansa na załapanie się. Naprawdę bardzo proste zasady i naprawdę spora szansa na wygraną, dlatego że na 4 osoby czeka aż 500 zł w kryptowalutach waszego wyboru. A sprawa wygląda następująco. Subskrybuj kanał, następnie zarejestruj się na KuCoin z linku pod tym filmem. Jest to jedna z największych giełd, a sam proces rejestracji trwa dosłownie minutę albo dwie. W prawym górnym rogu znajdziesz swój kod UID, skopiuj go i wklej go w komentarzu poniżej. Aby dodatkowo zwiększyć szansę na wygraną, to udostępnij ten film swoim znajomym, niech również wezmą udział i wspólnie podzielicie się łupem. To co? Powodzenia i losowych wyników możecie się spodziewać w pierwszym tygodniu czerwca, czyli już zaraz. Oczywiście jeszcze będę informował na bieżąco na moim Twitterze, więc go również polecam obczaić. Link również zostawię w opisie tutaj na dole oraz przy pięknym komentarzu. Uwaga, uwaga, jeszcze na szybko pozwolę sobie przerwać, bo słuchaj, chcę Tobie przypomnieć o nadchodzącym mincie NFT z projektu Flat for Flip. Projekt, o którym niedawno zrobiłem cały oddzielny film, tak więc sprawa wygląda bardzo prosto. 31 maj, godzina 16. Normalna cena za mintowanie jednego takiego NFT wynosi 0,4 ETH, ale jest możliwość nabycia ich aż o połowę taniej, jeśli zapiszesz się na whitelistę w opisie lub na tym Twitterze, jak tutaj widzicie moim. Wtedy właśnie cena spadnie do 0,2 ETH, 50% taniej. No i ta lista jest ograniczona, a teraz jest ostatnia szansa na jej zapis. Jeśli się jeszcze nie zapisałeś, to dosłownie teraz jest ostatnia taka szansa. Ja osobiście, no przyznam, sprawię sobie parę tych tokenów. One właśnie tak wyglądają, jak tutaj widzicie teraz. No myślę, że fajna okazja na ich nabycie, a projekt sam w sobie też jest mega ciekawy. Daj znać w komentarzu, czy będę się z Tobą widział podczas tego właśnie mintu. A jeśli jakimś cudem ominął Ciebie film o tej kolekcji NFT, to na szybko przypomnę, o co tutaj w ogóle chodzi, dlaczego się zainteresowałem i dlaczego myślę, że Ty też powinieneś się zainteresować. Wiem, że wiele osób tutaj jest zainteresowana inwestowaniem w nieruchomości, ale no na przykład nie mają odpowiedniej wiedzy, czy nawet funduszy lub kompetentnego partnera do minimalizacji ryzyka. Posiadając te właśnie NFT, co przed chwilą pokazałem, to będziesz miał dostęp do na przykład ekspertów od nieruchomości oraz inwestorów z dużym doświadczeniem, a co więcej, to możliwość współinwestowania razem z najlepszymi inwestorami w szczegółowo dobrane nieruchomości. Jest jeszcze tutaj możliwość pasywnego zarabiania na swoich wymintowanych NFT, a konkretniej to 3% prowizji z wszystkich przyszłych transakcji. A to działa w ten sposób, że osoba, która wymintowała w dniu mintu, czyli właśnie 31 maja te swoje NFT i zdecyduje się sprzedać je na rynku wtórnym, na OpenSea, na tym największym rynku NFT, to będzie zarabiała aż 3% prowizji od każdej przyszłej transakcji tego właśnie NFT.
A to nie wszystko, bo planowany jest również token FFF, który będziesz mógł odebrać w postaci właśnie airdropa jako posiadacz NFT. Ale co prawda na razie mało jest o nim informacji, więc po prostu przejdziemy sobie dalej. No właśnie, bo według mnie kolejnym takim mocnym benefitem z posiadania tych NFT jest dostęp do kursów, jak i innych programów odnośnie inwestycji w nieruchomości. A takie właśnie kursy to naprawdę zdarza się, że potrafią kosztować nawet dziesiątki tysięcy złotych. No a tutaj wystarczy posiadać token NFT. No i też, żeby nie było, że to są NFT tylko dla osób, które chcą zacząć inwestować, a również dla tych, co mają już jakieś tam fundusze i tutaj z pomocą przychodzą, jak widzimy, audyty tych inwestycji, w które by się chciało wejść przez ekspertów. A to myślę, że dramatycznie może zmniejszyć ryzyko niż szukanie inwestycji po prostu na własną rękę, tym bardziej jak po prostu nie ma się odpowiedniej wiedzy lub doświadczenia w tym zakresie. No i tak to wygląda. Przypominam o zapisie na listę, którą znajdziesz właśnie w opisie lub przypiętym komentarzu. Sam zapis, on nie obowiązuje Ciebie do kupna, więc niczym dosłownie nie ryzykujesz, ale po prostu będziesz miał zagwarantowaną zniżkę 50% oraz możliwość kupna przed osobami, co się nie zapisały jeszcze na tą listę. No to co? Powodzenia! No, nie jest to nowością, że ostatnie tygodnie to ciągłe spadki wartości Bitcoina. Jest to chyba 9. rekordowy tydzień spadków. Czy w takim razie już niedługo możemy się spodziewać jakiegoś odbicia, czy może wręcz przeciwnie, negatywny sentyment do tej kryptowaluty będzie się tylko pogłębiał? Przeanalizujemy dzisiaj wypowiedzi analityków, którzy prognozują ceny i sytuację Bitcoina w najbliższym czasie oraz dalszej perspektywie. Oddaję im głos, a Ty przekonaj się, jakie są przewidywania ekspertów zarówno z branży kryptowalut, jak i szeroko pojętego takiego rynku finansowego. Na pierwszym miejscu jest Scott Minerd i właśnie w trakcie Światowego Forum Ekonomicznego, czyli takiej dorocznej konferencji w szwajcarskim Davos, padły słowa, które powinny Ciebie zainteresować. Chodzi o wystąpienie tego właśnie Scotta, globalnego dyrektora do spraw inwestycji w Guggenheim Partners. I ten właśnie ekspert stwierdził, że Bitcoin straci na wartości nawet 70% w stosunku do aktualnej ceny, co oznaczałoby poziom około 8000 dolarów. Jako główne przyczyny prognozowanego spadku lub tam upadku wskazał bardziej restrykcyjną politykę pieniężną w USA i związaną z nią podwyżkę stóp procentowych. Przy okazji ekspert Guggenheim Partners nie pozostawił suchej nitki na większości kryptowalutowych projektów, nazywając je po prostu śmieciami. Jednak zaznaczył przy tym, że zarówno Bitcoin, jak i Ethereum pozostaną na rynku finansowym, choć jego zdaniem najważniejsza kryptowaluta ma dopiero powstać. To jest ciekawa uwaga. Ten analityk w trakcie swojego wystąpienia w Davos podkreślił, że rozwój kryptowalut musi być ściśle powiązany z postępem technologicznym i stworzeniem nowego, takiego globalnego ekosystemu, w którym społeczeństwo rzeczywiście korzysta z kryptowalut do transakcji i może mieć pewność co do ich wartości.
I zdaniem Minarda kluczem do upowszechnienia kryptowalut jako środka wymiany jest ich po prostu większa stabilność. Kolejnym analitykiem jest Mark Mobius i ze swoim bitcoinem za 10 tysięcy dolarów. Dlaczego tak uważa? Tak w niedawnym wywiadzie z Financial News prognozuje właśnie ten legendarny inwestor i ekspert Mark Mobius. Choć aktualnie to wartość bitcoina spadła poniżej 30 tysięcy dolarów, Mobius uznaje, że spadek może być znacznie większy. Inwestor zauważył przy tym, że dotychczasowa praktyka kupowania kryptowalut znajdujących się w dołku może tym razem okazać się błędem. Ten weteran rynku inwestycyjnego już pod koniec ubiegłego roku przewidywał, że rynek kryptowalut może naprawdę wybuchnąć. A w kolejnych tygodniach i miesiącach jego słowa znalazły potwierdzenie w rzeczywistości. A trzecim już takim naszym lokalnym bardziej ekspertem czy tam analitykiem, a można też powiedzieć, że spekulantem jest to oczywiście Rafał Zaorski, który prognozuje wzrosty na Bitcoinie. Całkiem niedawno całą Polskę obiegł news, że zarobił on ponad 40 milionów złotych, stawiając na spadek na rynku kryptowalut. 22 maja Zaorski poinformował, że zdecydował się na zakup aż 150 bitcoinów. 100 z nich na dźwigni 1 do 5, a 50 na rynku spot. W momencie zakupu to wartość na poziomie tych właśnie 150 bitcoinów oznaczała wydatek rzędu 16 milionów dolarów, czyli ponad 70 milionów złotych. Ta wiara we wzrosty znajduje więc rzeczywiste takie odzwierciedlenie w inwestycjach Zaorskiego, które ostatnio cieszą się naprawdę spektakularną skutecznością. Następny jest Dave the Wave. Sprawdźmy, co ma do powiedzenia Dave the Wave, którego na samym Twitterze śledzi ponad 100 tysięcy użytkowników. W jego opinii Bitcoin ma zmierzać w stronę 48-miesięcznej średniej kroczącej. Uważa, że kryptowaluta osiąga dno w tym właśnie momencie. Warto dodać, że już w maju 2021 roku przewidział on spadek Bitcoina, trafnie zapowiedział też podwójny szczyt, ten double top, i później podwójne dno. Kolejny jest JP Morgan, a dokładniej to analitycy jednego z największych banków inwestycyjnych na świecie. Oni również uważają, że cena Bitcoina, która pod koniec maja 2022 roku wynosi o 29 tysięcy dolarów, że jest niedowartościowana. Zgodnie z przewidywaniami udostępnionymi przez instytucje, to kryptowaluta ma potencjał do szybkiego osiągnięcia wartości 38 tysięcy dolarów i ci właśnie specjaliści z JP Morgan argumentują swoje prognozy potężnym spadkiem kursu bitcoina, z którym mieliśmy do czynienia w ostatnich tygodniach. Wskazują oni, że w związku ze naprawdę znaczną obniżką wartości tego właśnie cyfrowego naszego aktywa w tak krótkim okresie czasu, to istnieje rzeczywiście potencjał do powrotu do jakichś tam swoich poprzednich poziomów i co za tym idzie odreagowania dokładnie o 28%.
No i tutaj trochę trudno odmówić JP Morgan racji, gdy weźmie się pod uwagę, że obecna wartość bitcoina jest o około 60% niższa niż jeszcze w listopadzie 2021 roku i istnieje więc duża przestrzeń do odbicia w najbliższym czasie. Jeśli chodzi o przewidywania długoterminowe, to ten amerykański bank inwestycyjny wskazuje, że w takiej dalszej perspektywie to ta kryptowaluta mogłaby urosnąć do aż 150 tysięcy dolarów. I tutaj mam dla Ciebie ciekawostkę. Czy wiesz, że inwestorzy z tego właśnie amerykańskiego banku sytuują kryptowaluty w kategorii takich aktywów alternatywnych, tak jak na przykład nieruchomości, a nie na przykład akcje czy obligacje, które według nich są aktywami finansowymi zupełnie innego rodzaju. Kolejnym ekspertem w dzisiejszym filmie jest Ed Moya. I on już jest mniej optymistyczny w swoich przewidywaniach. On jest z firmy analitycznej OANDA. Jego zdaniem Bitcoin znajduje się obecnie w fazie spadków. Jeśli jego wartość spadnie poniżej 25 tysięcy dolarów, kurs będzie sukcesywnie obniżał się do aż 20 tysięcy dolarów, co w poprzedniej hossie było jego szczytem, jego all-time high. W jego opinii w krótkoterminowej perspektywie to ten trend może odwrócić jedynie zmiana sentymentu wobec tej waluty i zwiększenie się jej stabilności. Czyli mamy tutaj taki trochę powtarzający się schemat, właśnie ta stabilność. Widać, że ci analitycy przykładają naprawdę dużą rolę co do właśnie stabilności w takiej dłuższej perspektywie, jak i sukcesu właśnie Bitcoina. A przechodząc dalej, to jest jeszcze Ian Balina. On na temat cen Bitcoina wypowiedział się w swoich mediach społecznościowych. Jest on ogólnie założycielem i prezesem Token Metrics oraz autorem publikacji na temat inwestycji w kryptowaluty, takich jak The Crypto Investing Guide, taka książka. Jego zdaniem Bitcoin osiągnie wartość od 100 do 150 tysięcy dolarów. Jednak nie jest w stanie przewidzieć, kiedy to rzeczywiście nastąpi. No jednak nikt nie potrafi tak naprawdę. Wskazuje jednak, że obecnie to ta kryptowaluta znajduje się w fazie spadków. No to nie jest żadną nowością, lecz wraz z rozwojem sieci Web3, trzecią generacją internetu, bazującej na technologii właśnie blockchain i świata metaversów, to sentyment do Bitcoina rzeczywiście powróci, prędzej czy później. Trudno nie przyznać tutaj racji, choć jeszcze trudniej wyrokować, kiedy ów dynamiczny rozwój nastąpi i w jakiej skali będzie miał rzeczywiście swoją formę. Kolejny jest Robert Breedlove, właściciel i zarazem prezes Parallax Digital, firmy zarządzającej aktywami krypto. Uważa, że popandemiczna inflacja spowoduje odwrót w stronę bitcoina, który stanie się powszechną walutą używaną na co dzień w normalnych transakcjach kupna i sprzedaży. Według jego opinii to bitcoin do 2031 roku może urosnąć aż do 12,5 miliona dolarów. Naprawdę jest to dość odważna prognoza.
No i z pewnością tak, jednak czy jest nierealna? No cóż, gdyby na początku 2020 roku, gdy ta właśnie największa na świecie kryptowaluta kosztowała 7,5 tysiąca dolarów, ktoś powiedział, że w ciągu roku wzrośnie do 60 tysięcy dolarów, również naprawdę wiele osób by się popukało w głowę i po prostu znegowało to, co tam ktoś powiedział. A przechodząc dalej, to Matthew Hyland, analityk zajmujący się kryptowalutami, uważa, że jeszcze w 2022 roku, w bieżącym roku, Bitcoin może urosnąć do tych 100 tysięcy dolarów. Jego zdaniem popyt na Bitcoina jest coraz większy, podobnie jak podaż, co powinno przyczynić się do wzrostów wartości tej właśnie kryptowaluty. No to właśnie jak widzisz, to rozbieżności pomiędzy przewidywaniami tych analityków są naprawdę znaczące od tam 10 tysięcy dolarów do 150 tysięcy dolarów, a nawet do 12,5 miliona dolarów. Podczas gdy jedni wieszczą wzrosty wartości do tych 100 tysięcy jeszcze właśnie w tym roku, to inni rzeczywiście sugerują, że w krótkim terminie jego kurs spadnie poniżej tych 10 tysięcy dolarów. Mimo wszystko większość przywołanych ekspertów uważa, że kryptowaluta najgorsze czasy ma już za sobą i szybko zacznie nadrabiać straty notowane od początku kwietnia, gdy Bitcoin osiągnął około 405 tysięcy dolarów. A na koniec chciałbym Wam powiedzieć o jeszcze jednej okazji na zapełnienie swoich kieszeni. 250 dolarów lub inaczej 1000 złotych, a nawet więcej bez żadnego wysiłku. Więc tak pokrótce to dogadałem się z PrimeXBT, tą platformą, na której sprawdzałem, jak działa m.in. co-vesting lub copy trading, jak kto woli, a wynikiem tego dogadania się jest szansa nawet na 7000 dolarów bonusu przy pierwszym depozycie. Link oraz kod promocyjny CryptoReady50 znajdziecie w opisie oraz przypiętym komentarzu. A co więcej, to pod każdym filmem od dzisiaj zostawiam tylko jeden dodatkowy kod na 250 dolarów. Tak więc możecie wypróbować swoje siły w tradingu, w sumie bez ryzyka, a zyski, które wyrobicie, są w pełni wasze. Tak więc, jeśli się nie załapaliście na kod pod tym filmem lub poprzednim, to załóż konto i bądź w gotowości na kolejny film, w którym ten kod również się pojawi. Nawet jeśli nie jesteś traderem, to staking lub ten copy trading właśnie, kopiowanie zagrań innych traderów jest jakąś tam opcją na ulokowanie swoich funduszy, a wyniki z takiego ulokowania można zobaczyć w moich poprzednich filmach. No i to by było na tyle. Ja klasycznie życzę Wam samych udanych, przede wszystkim bezpiecznych transakcji i samozaparcia do dalszej nauki. W razie czego to piszcie śmiało na Instagramie lub Twitterze, postaram się Wam pomóc na tyle, ile mogę. Jeśli macie jakiekolwiek pytania lub uwagi na temat tego filmu, piszcie mi proszę wszystko w komentarzach. Wszystko, co napiszecie, postaram się uwzględnić przy tworzeniu następnych materiałów. Trzymajcie się i do zobaczenia w następnych filmach. Cześć!